Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i widzowie, dziś wam pokażę nowy upgrade Brookhaven, pojawił się chyba wczoraj, więc no lecimy. Dobra, s- tutaj mamy nowe rzeczy, tak, w propsach mamy nowe rzeczy, dobra. A co my tutaj mamy nowego? Ło, mamy oponę taką? Ło, to jest taka huśtawka, ej, mega. Ej, ja się nie spodziewałam, że oni takie coś dodadzą, fajne. Ej, dobra. Mam taką drugą huśtawkę. Wow. Ej, ja pamiętam, mm, jak ja byłam e, w stajni. Taka właśnie była huśtawka, e, no i w ogóle. Tylko że to było na drzewie. Ale mega, że to dodali. Ej, czy to jest na kilka osób, czy tylko na jedną? Dobra, nie wiem. A mamy nowe auta? Hmm, mamy nowe auciska. Ale nie, no to jest dla czworaczek normalnie to auto. Nie, no to jest the best. To jest the best auto normalnie. Nie, no niezłe. Piękne. Ej, no nie, no nie spodziewałam się, że dodadzą takie małe autko. Ej, nie, no, no dosłownie to jest dla czworaczek, nie? Nie, no piękne. Piękne, piękne, dziesięć na dziesięć, dobra. I mamy tu... O, mamy tutaj to Pongo? Tak chyba, no ale to jest dla V I P-a, więc ci, co mają V I P-a, to mają fajnie. No i to w sumie chyba... To wszystkie rzeczy? Chyba tak, no niestety. Ej, to mało oni dodali. A może to pomalować? Uff, można to malować, ale lepsze czarne. Da. E, to jest chyba, no, wszystko mi się tak wydaje. Bo ja nie wiem, bo ja w ogóle tak wchodzę sobie na Brookhaven i no e, patrzę na nowy upgrade. No i tak to ja nie oglądałam, że u kogoś, że jest ten nowy upgrade, więc no. Mm, więc no, fajnie, że dodali. Ale no mały, mały ten upgrade. No chyba, że coś pominęłam, no bo nie wiem. Mm, ale tak to chyba... Jeny, co mi się klika? Tak to chyba to jest, mi się wydaje, że wszystko. Niestety. A więc no, mało, no. No tylko te rzeczy, no to słabo, no to koło, to drugie koło, no i to autko.
No, no tak średnio powiem, że ten tak upgrade, no ale no. Czego tu się spodziewać, no nie? A więc no. Mm, tylko te opony. No i te auta. No szału nie ma, szału nie ma, więc moja ocena, no to nie jest jakiś, wiecie, wielki upgrade, wow, niemożliwe, no. Taki, pff, no, no słaby, no. Ej, zostaw moje auto. Nie no, co za... Dobra. No ale... No, chociaż coś, no nie? Ej, dobra. Robimy. Italo... No, wypadł z mojego auciska. Dobra, bierzemy na maksa. Ej, to jest... No, nie. To jest typowa czworaczka, tylko skina nie mam jej. Czworaczki, dobra. Nie no, fajne auto, ale no. Aha, okej. Spadamy. No nie, no, no, nie ma szału, mówię, więc w sumie... No... No, taki... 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 Taki, taki, no. Taki słaby, <laughs> no. A więc no, tą oponę dodali, tą drugą, który jakiś typek w nią weszedł. No i to pongo i ten taki, no. I to autko. Ej, można w parę osób na to siadać, fajnie. A więc no, no, widzowie, możecie napisać swoją ocenkę w komentarzu, no bo no, mi się podoba, że dodali te opony, to auto, to pongo, to no, e, no, e, jest dla V I P-a. E, no, oni jakby, nie wiem, ka- prawie, prawie każda gra ma jakby na, na Robloxie ma coś za Robuxy, no nie, no bo na tym oni zarabiają, no nie. A więc no widzowie, w sumie, no, moja ocena to jest mega mały upgrade, więc no, takie sześć na dziesięć, no sorry, ale słabe, no. Tylko mogli coś więcej dodać, no, no bo naprawdę, no. Tylko te dwie opony i te dwa auta.
Słabo, słabo, Brookhaven, słabo, więc widzowie, no to było w sumie na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No, jest on mega krótki. <laughs> No, krótki, ile może z sześć minut trwa. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. Bajo!